Szanowni Państwo, okręg numer 2 to osiedla Dzików, Stare Miasto, Przywiśle i Nadole. Zapraszamy teraz na scenę kandydatów z okręgu numer 2. Pan Jan Dziubiński,
Pan Wojciech Wąsik.
pan Mariusz Nasternak,
Pan Marian Cąpała.
pan Janusz Paruzel,
Pan Waldemar Polek.
pan Krzysztof Marchewka,
Pan Zbigniew Milarski
pan Norbert Kolano.
i pan Konrad Rokoszewski.
Zapraszamy. Pan Jan Dziubiński, 56 lat, magister inżynier, absolwent Politechniki Lubelskiej, aktywny działacz społeczny i doświadczony samorządowiec, odznaczony przez Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, za właśnie działalność społeczną i samorządową. Jest naszym kandydatem na prezydenta, a tak jak już Państwu się przedstawiał, jest także naszym kandydatem z pierwszego miejsca na liście Prawa i Sprawiedliwości w okręgu numer 2.
Pan Wojciech Wąsik ma 32 lata, jest żonaty i ma dwóch synów, z wykształcenia prawnik, dyrektor Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu, wiceprezes Stowarzyszenia Inicjatyw Artystycznych FRAM, długoletni animator ruchu Światło Życie Oaza, wiceprzewodniczący Rady Nadzorczej Przedsiębiorstwa Miejskiej Komunikacji Samochodowej w Tarnobrzegu. Pan Wojciech Wąsik.
Pan Mariusz Nasternak, od dziecka związany z Tarnobrzegiem, magister administracji, specjalista samorządowiec z kwalifikacjami edukacyjnymi. W poprzednich wyborach samorządowych uzyskał ponad 200 głosów i został najmłodszym radnym w historii miasta Tarnobrzega. Pan Mariusz Nasternak.
Pan Marian Cąpała, bezpartyjny, od 14 lat prezes SKOK Siarkopol w Tarnobrzegu. Chce służyć mieszkańcom wiedzą oraz nabytym doświadczeniem, skutecznie też działać na rzecz rozwoju miasta. Można na niego liczyć, nie zawiedzie państwa zaufania. Pan Marian Cąpała.
Pan Waldemar Polek, lat 34, inżynier budowlany i sanitarny, żonaty, dwoje dzieci. Od dzieciństwa związany z koszykówką, reprezentował barwy klubu AZS Lublin na poziomie ekstraklasy oraz pierwszoligowej Siarki Tarnobrzeg. Zawodowo związany z tarnobrzeskimi wodociągami. Pan Waldemar Polek.
Pan Krzysztof Marchewka od urodzenia mieszka w Tarnobrzegu. Lekarz, pediatra, pracuje w Wojewódzkim Szpitalu w Tarnobrzegu na oddziale dziecięcym. Jako radny Rady Miasta Tarnobrzeg podejmie problemy społeczne oraz ochrony zwłaszcza małych mieszkańców Tarnobrzega. Pan Krzysztof Marchewka.
Pan Zbigniew Milarski, tarnobrzeżanin od 4 pokoleń. Żona Zofia, lekarz rodzinny, dwoje dzieci, studentów, farmaceuta, kierownik apteki Polifarm, dbam o zdrowie, tam proszę iść z receptami. Czas wolny spędza pływając i nurkując w wielu akwenach świata, ale też pośród książek i na rowerze. Pan Zbigniew Milarski.
Pan Norbert Kolano ma 36 lat, jest żonaty, ma dwoje dzieci. Rodowity tarnobrzeżanin, bogate doświadczenie zawodowe zdobył w Polsce i za granicą w takich branżach jak reklama, usługi, handel, prywatna przedsiębiorczość i gazownictwo. Zaangażowany społecznie. Pan Norbert Kolano.
Dziękuję wszystkim.
Pan Konrad Rokoszewski, inżynier, społecznik. Od 8 lat pracuje w tarnobrzeskich wodociągach. Jego zainteresowania to historia ojczyzny i Tarnobrzega oraz fotografia. Pan Konrad Rokoszewski. Szanowni Państwo, to kandydaci w okręgu numer 2. Głosujcie na nich.